Pierwszego lutego ostrowscy uczniowie rozpoczęli ferie zimowe. Miejski Dom Kultury zainaugurował je warsztatami Lego Klocki – twórcze budowanie. Podczas zajęć dzieci przeniosły się w zaczarowaną krainę dziecięcej wyobraźni, tworząc niebotyczne klockowe budowle inspirowane najnowszą częścią sagi Gwiezdne Wojny. Blisko trzygodzinne zajęcia poprowadziła doświadczona kadra Fundacji Akademia Iwony Kalaman, która pokazała najmłodszym, jak spędzać czas w sposób atrakcyjny i kreatywny. Dzieci mogły puścić wodze fantazji i z kolorowych klocków tworzyć przeróżne budowle bądź maszyny bojowe. Dzięki warsztatom rozwijały pamięć, zdolności manualne, umiejętności logicznego rozumowania i pracy w zespole. Małe, kolorowe klocki cegiełki składane ze sobą za pomocą systemu wypustek i odpowiadających im gniazd podbiły cały świat. Mnogość kształtów i uniwersalne łączenie elementów sprawiają, że klocki można ze sobą dowolnie kompletować, tworząc unikatowe budowle.